Serdecznie witamy na głównym placu Częstochowy, placu Biegańskiego, wszystkich zebranych. A wydarzenie to szczególne, bo dziś piknik integracyjny związany z realizacją projektu systemowego Standardy Bezdomności Nowa Jakość. I to impreza, która naprawdę przysporzy nam tutaj wiele emocji. Te najważniejsze za chwilkę przed nami. Główną atrakcją mecz piłki nożnej ulicznej między reprezentacją Polski w piłce nożnej bezdomnych. Wielkie brawa! I reprezentacją częstochowskiego samorządu. Mecz towarzyski, mecz, który jest tutaj w trakcie Igrzysk Olimpijskich rozgrywany tuż po Euro, więc cały czas utrzymujemy się w duchu sportowym.
Coś więcej niż gra.
I rozpoczęli, piłkę mają przy nodze reprezentanci Polski w piłce nożnej bezdomnych i to oni rozpoczynają pierwszą akcję tego dzisiejszego spotkania.
Dzisiaj Europa ma jeden głos, takie coś zdarza się ino raz. Zdarza się ino raz.
Reprezentacja Polski Bezdomnych uczestniczy w Mistrzostwach Świata od początku rozgrywek, czyli od 2003 roku, kiedy to pierwszy raz uczestniczyliśmy w Grazu w Austrii. Co roku jest wywoływana nowa reprezentacja, ponieważ takie są wymogi, że uczestnik może tylko raz brać udział w Mistrzostwach Świata. Znaczy to się zmieniało, do 2007 roku można było dwa razy, od 2008 roku już co rok, czyli co roku musimy tworzyć nową reprezentację. Do takiej reprezentacji co roku w trakcie Mistrzostw Polski powołujemy około 20 osób. To jest taka szeroka kadra, z której 8 najlepszych co roku jedzie na Mistrzostwa Świata. Nasza reprezentacja Polski jest, że tak powiem, co roku traktowana jako faworyt. Jesteśmy zawsze wszyscy na nas bacznie patrzą, kogo w tym roku przywiozli Polacy, czy to jest mocna ekipa i okazuje się, że tak, zazwyczaj jesteśmy w czubie.
Polski w piłce nożnej bezdomnych. Teraz kontratak. Sam na sam z numerem 4.
Często gracie takie mecze z jakimiś samorządowcami, z jakimiś takimi publicznymi osobami?
No regularnie, czasami co 2 tygodnie. Regularnie się to zdarza, bo zapraszają nas na różne mecze, nie? No, gramy nawet z drużynami zagranicznymi, nie?
A jak to się kończy zazwyczaj?
No, na pełnej parze, jak to się mówi. No gramy po prostu, każdy mecz jest dla nas po prostu meczem. Podchodzimy raczej nie ulgowo, tylko staramy się grać to, co umiemy, nie? Nie umiemy po prostu ulgowo grać.
Będzie dzisiaj taryfa ulgowa dla częstochowskich samorządowców?
No chyba nie. Raczej chyba nie. Tak jak ja mówię, można ulgowo to pograć z dziećmi, nie? 10-letnimi, ale nie z dorosłymi panami.
Wielkie brawa, pan Janusz Danek z podziękowaniem i my również dziękujemy za uczestnictwo w tym spotkaniu Częstochowskiego MOPS-u. Wielkie brawa, dziękujemy za obecność.